Witam was wszystkie. Chwila. Witam was wszystkie. Nie, to nie ta maska. O, to jest ta maska. Witam was wszystkie byczki w halloweenowym odcinku. Uhuhu. No i wiecie, tak na marginesie generalnie, tutaj wiecie, po tej stronie ekranu, tym razem się nie pomylę, nie powiem z tej strony, powiem tylko, że po tej stronie ekranu jest piżamson, pianka i przymnysmny. Przymnysmy? Jakiś Przemysław pewnie zakładam, czy coś takiego? No i wiesz, jak chcesz się też tam znaleźć, to zasubskrybuj ten kanał, misiaczku kochany, a teraz lecimy! Dobra babciu, pokazuj co tam. Dobra babciu, co to masz? O Boże! Oła, moje uszy!
Whoa! Where are all those morons who keep trying to prank me?
No właśnie.
I'll turn them into my minions! Garlic! Francis, you fool! Get that thing away from me!
Dziadku, nie przynoś tutaj tego, co tam, jak to się nazywało? Czosnku, o czosnku. Chciałem trochę przyciszyć, bo normalnie tutaj to zejdę zaraz. Dobra, i co? O. Ale koks mapa w ogóle, ty no. Mapa totalny kozak, guys. Totalny. O, co tu leży? Mogę to podnieść? Mogę tą trawę podnieść? Niebieską trawę? Nie. Kociołek mogę wejść do kotła i się ugotować? Też nie mogę. No mi się wydaje, że nie mogę nic nowego robić. Szopa, halo? Jak tam szopa? Wygląda fajnie jakoś? Coś nowego? Czy w szopie jak się bawimy? Wszystko po staremu? Ej no, wstawaj. Nie udawaj, że chodzisz. No, w szopie wszystko po staremu. Drabina też wygląda po staremu. Światła tylko są kozackie. Światła są generalnie no bardzo kozackie, nie powiem, nie ukrywam. Nie ukrywam, naprawdę. Co to za party się tu dzieje? Halo? A ty kto? Pym, pym? Dobra, dobra. Kolejny kozak. Boże, czemu tu jest tyle tych wampirowych kozaczków jakiś, ja nie wiem. Szkoda, że babcia nie chodzi przebrana za tą wampirzycę, jak wcześniej było. Ej, Boże, to aż przechodzę głową do ściany w ogóle bezproblemowo. Uuu, lampa? Czerwona lampka jakaś? Z czerwoną żarówką? Co mi to ma dać? Po co mi lampka? Ja muszę jakoś napsuć... O, żółta lampa. Żarówka żółta do wymiany. Uuu, do wymiany żarówka, dobra, dobra. A te nożyczki wyglądają tak, jak miał je wziąć. Na razie je wezmę, wiecie, bo mogą się przydać. Wyglądają tak dziwnie, jakoś tak, wiecie, tak się trochę bardziej świecą niż zwykle. Wiecie o co chodzi, nie? Ej, ta łazienka taka ciemna nigdy nie była. Nie podoba mi się to. Nie mogę teraz się pójść wykąpać. W ogóle jaki księżyc był. Uhu.
O, halo. O, coś straszy? A to tak pusto jest. To tak pusto. To tak pusto, ktoś kogoś zabrali coś. Halo, kto to? Trumna. Mogę tu lampę włożyć? Nie? No to... Ej, kolejna. Ej, co jest? Więcej lampek? Ej, ej. Mogę tu żarówkę wymienić na przykład? Nie, po prostu ją zgarnąłem. Po co mi te lampki? Co ja zbieram, kolekcjonuję lampki? Jestem jakimś lampiarzem tutaj? Nie wiem, o co chodzi. Lampię się na nią? Po co mi ta lampka, wymówcie mi? Po co mi ta lampka? Lampka. Dobra, dobra, nieważne, nieważne. Fajnie tak po... Czemu tam lata książka?
What should I wear to the masquerade party?
Czemu książki latają?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Co to Harry Potter się jakiś zrobił nagle? Że rzeczy latają jakieś dziwne? No bo tutaj nic nie ma. Babciu, w ogóle weź tam nie gadaj mi w tle, mam mi fajną muzyczkę tutaj taką, wiecie. Creepy muzyczkę mi zasłania. <gasps> Tasak do mięsa? Chciałbym go. Bardzo bym go chciał, on tak się fajnie świeci tutaj. Nie mogę go podnieść, serio?
I'm definitely the best chef in the world.
A mogę to bydlacze mięso podnieść? O. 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 <laughs> Stoisz sobie, nic nie robisz, chillujesz i nagle o! <laughs> Trochę się go... Tak minimalnie się go przestraszyłem, powiem wam szczerze, bo tak wiecie, jak coś się w Scary Teacherze generalnie zaczyna ruszać, to oznacza twoją śmierć już, nie? O, hello. Dynia się pojawia i znika. Szkieleton sobie chilluje bombę. Widzę, jak dobry program grają, misiu. Dobry program bardzo.
Why, the singing competition.
To prawda.
No one can sing better than I do.
O, a to was pamiętam. Pamiętam ten pokój. Z zeszłego roku pamiętam. Boże, to już rok minął w ogóle? Rok już? A, tutaj byłem. Pamiętam, jak Boga kocham, że grałem tutaj z tymi duszkami, jak był ten. No, nostalgia mnie aż zapała normalnie. Tyle już tutaj przegrany tego Scary Teachera i w ogóle babcia się zlewasz trochę z otoczeniem. Trochę się nie widać i aż mnie zauważyłaś wreszcie. Dobra, dobra, to nara, powiem ci szybkie. Szybka ucieczka, guys! Szybko! O! Boże, ten...
Stay out of my house, you little brat!
Boże! Temu chłopowi się głowa obraca cały czas, jak chodzisz. Ja wchodzę, a on się buja do tyłu i mam głowę wywróconą. To było trochę creepy, misiaczku, to było trochę creepy, nie powiem. Ale widzę, nie umiesz rozwiązywać Rubika. Ale nie martw się, ja też nie umiem. Nie nauczyłem się nigdy, nie chciałem się. Dobra, ale dalej nie mam pojęcia kompletnie, co mamy w ogóle zrobić, nie? Ej, babciu, babciu, nie podchodź do mnie. Dobra, nie! Nie, dobra, w kuchni coś musi być. Na pewno babci teraz nie będzie w kuchni, przynajmniej, bo jest za mną. Ale fajnie by było, jakbym przestał sapać i uciekł od niej.
Stay out of my house, you little brat!
Dobra, dobra, dobra. Ta półka wygląda inaczej, ale dobra, to chyba nic się nie stało innego z nią. W lodówce coś? Ciacho? No, ciacha nie potrzebuję, nie?
Na dworzu coś? Ej, tam, co tam jest? To jest ta scena halloweenowa taka, która z poprzedniego też lat była chyba. Ej, nie mogę do niej wyjść? Ej, no halo, dajcie mi wyjść, dobra. O! Piorun wpierdzielnął w ten grób w ogóle, bez zastanowienia, co jest? Muszę go rozkopać? Łopatę potrzebuję? Ty, pewnie łopatę potrzebuję, nie? Bo tych rzeczy nie mogę użyć. Czyli potrzebuję jakiejś łopaty. Jak tam party? Halo? Jak tam DJ się bawisz? Jak tam na DJ-ce grają, dobrze? Tutaj nuta jakaś leci chyba, nie? Taka chillera leci totalna, dobra, dobra, rozumiem. Czyli co, musimy znaleźć łopatę. To pewnie w piwnicy będzie, nie? Łopata. I no takie to wydaje się obvious, nie? Wydaje się oczywiste takie dosyć, że będzie... W ogóle jak ciemno jest, Boże, nic nie widać. Ale dobra, dobra. Piwnico, pokaż mi proszę, co masz w środku. Dalej też nic nie widzę w ogóle kompletnie. Nie martwcie się, nie jesteście ślepi, ja też nic nie widzę. Idę dosłownie na czuja, dobra. I mamy w środku co, łopatę? Ej, to coś jest, to jest. To jakiś nietoperek. Nie mogę lampką tą zaświecić sobie naprawdę? To jest tak ciemno, że nic nie widzę. No dobra, nic tu nie ma, nic tu nie ma, dobra, nic tu nie ma. Dobra, muszę się przejść jeszcze po wszystkich poziomach tu na dole. Ale powiem wam szczerze, zaraz będziemy musieli chyba użyć tego sobie hinta i sobie pomóc, bo może być ciężko coś znaleźć tutaj. Nie wiem, co mam z tym grobem zrobić. O! Halo, co to za klub książkowicza jakiegoś? O, widzę bardzo mocny klub, bo... No bo tam nie wchodzimy generalnie, tam nic nie ma, na pewno. O, babcia tam jest, to też nie wchodzimy, dobra. <laughs> Babciu, no weź mi nie psuj krwi, ja tu chciałem tutaj sobie wejść do pomieszczenia.
Rascals!
Tutaj to dziwne pomieszczenie było, bo wiecie, takie bardzo, bardzo, bardzo podejrzane to pomieszczenie.
I will make sure you'll never bother me again.
Jakbyście mieli coś przywołać. Młotek? To nic nie potrzebuję. Ej! Ej, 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 nie wyrzucać. Nie wyrzucać, proszę. Nie wiem co, nie mam pojęcia, co mam zrobić, nie? Klikamy tutaj tego hincika, dobra. Pierwszy hint. Co? Musimy znaleźć czosnek. Gdzieś na dworzu pewnie czosnek rośnie, w jakimś ogródku, pewnie tutaj gdzieś. Zawsze zapominam na ogródku poszukać jakichś rzeczy, nie? O, tutaj coś nie rośnie? Halo, jakiś czosnek? Coś? Nie wiem, coś, ten tegeś? No w kuchni nie było żadnego. Taka odpowiedź, tak? No tak, musimy znaleźć jakby jakieś nasionka czy coś, nie wiem, no. No generalnie czosnek, no. Ząbki czosnku czy coś. Ale nie ma! Nie ma nigdzie, tu jest tylko bałwan z dyni zrobiony.
No właśnie, właśnie, i tylko on jest. Bo to czosnkiem nie jest, prawda? Tak wygląda jak tylko takie upośledzone, dobra. No to co, w kuchni on jest? Babcia, gdzie ten czosnek skampiłaś? Co? Przyznaj się. Przyznawaj się. Zamykam ci drzwi przed twarzą, nie macie. Nie widzę cię. Jak ja cię nie widzę, to ty też mnie nie widzisz.
I will make sure you'll never bother me again.
O, zadziałało. <laughs> Zadziałało. Dobra, ale no... Halo? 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 Proszę otwierać szafki? Halo? Please? Please? Coś? Ktoś? Nie wiem, nie? Halo? Halo? A? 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 Zapałki? Coś? A? No bo ja potrzebuję kolejnej podpowiedzi, nie wiem, powiem wam szczerze. A, gdzieś, dobra, czekaj, jeszcze, dobra, przetłumaczmy to, że też nasiona tego czosnku są gdzieś położone w kabinetce, czyli w szafce gdzieś obok kuchni, a obok tego zlewu. Tu jest zlew. Tutaj? E? Tutaj? <gasps> Witam, witam. I o zdrowie pytam. Muszę wyrosnąć tą, czyli to jest mi potrzebne po to, żeby ją wyrosnąć, tak? I co, ja mam tu posadzić ją? Tak. Czyli sadzimy ten czosnek, dobra. I co, mogę lampkę teraz postawić? O, mogę. I co, jeszcze jedną? Wymienić żarówkę mogę? O, wymieniam żarówkę, dobra. O Boże. O Boże, przywaliłem w tą. Ale rośnie, rośnie, działa. Dyniowe światło się zrobiło. Małe, mam mini tutaj ząbeczki czosnku, dobra, elo. Zgarnia mnie. A i musimy wrzucić do trumny, no oczywiście, no oczywiście, no oczywiście, no. No, oczywiste, nie? Oczywiste. Oczywiście, że te nasiona będą gdzieś przykryte, prawda? Wydaje mi się, że to już więcej nie potrzeba chyba. No i co? <gasps> No i uciekamy! Nic nie trzeba było zrobić, ale mam wrażenie, powiem szczerze, że czegoś tu pewnie nie zrobiliśmy, ale w sumie nie wiem. Może mi się tylko wydaje. Wyrzucam lampę i spadam, nara! Babciu, ciśnij tam, zobaczymy, co się stanie. A ja idę na imprezę aktualnie. Albo idę pod moją lampkę się wyrosnąć też, będę duży. O!
I should get my beauty sleep. Don't want to ruin that vampire glow. <laughs> Huh? No!
Co, ona nie zauważyła, że jest czosnek tam?
No! Get it away! Get it away! No!
I to cały prank? Nic się nie stało? Myślałem, że tam, nie wiem, wpadnie w ten czosnek tam i zamknie się trumna i nie będzie mogła wyjść na przykład. Tylko tyle? Domagam się więcej! Dlatego będzie kolejny odcinek. O!